Jak Agnieszka Włodarczyk poznała Roberta Karasia. Włodarczyk w czasie pandemii prezentowała na swoim instagramowym koncie wiele przydatnych trików, między innymi jak samodzielnie obciąć włosy. Znana aktorka wpadła w oko Karasiowi tak bardzo, że ten zdecydował się do niej napisać w wiadomości prywatnej. Czy po kilku szczęśliwych latach razem Agnieszka Włodarczyk i Robert Karaś i założeniu rodziny, już niedługo zdecydują się na wypowiedzenie sakramentalnego tak? Agnieszka już niczego nie ukrywa. W swoich mediach wprost społecznościowych wypowiedziała się na temat ślubu. Choć wielu uważało, że temat ten jest czterdzieści dwa latce nie po drodze i nigdy nie podejmie tak poważnej decyzji, wszystko stało się jasne. Agnieszka Włodarczyk dopiero co opublikowała na Instastories z odwiedzin w salonie sukien ślubnych, co znacząco dodało pikanterii plotkom, a tu znowu wrzuciła zdjęcie białych niczym śnieg sukien. Widocznie musiała wrócić do salonu, by przymierzyć kilka dodatkowych kreacji lub odebrać wymarzoną. Tego nie zdradziła obserwatorom. Wiadomo za to, że swoimi publikacjami potwierdziła krążące po sieci plotki. Na temat ceremonii było już głośno w marcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. To właśnie wtedy Robert zdradził w social mediach: ustaliliśmy z Agnieszką, że na koniec roku bierzemy ślub. Dokładnej daty nie zdradzę. Jakby suknie nie były wystarczającym dowodem planów, Agnieszka Włodarczyk zabrała głos w sprawie nadchodzącej ceremonii. Wierzycie w te wszystkie przesądy przed ślubem? Trzymaliście się ich, że pan młody ma nie widzieć sukni, że najlepiej jakby świadkowie nie byli parą, że musi być coś pożyczonego, niebieskiego i tak dalej. Ja kompletnie nie, nie wierzę w takie zabobony. Urodziłam się trzynaście, zapytała na Instagramie rozbawiona poruszanym tematem aktorka. Liczy się tylko miłość, szacunek i chęć bycia razem, skwitował jeden z obserwatorów. Inni postanowili być nieco bardziej wylewni i wypisywali swoje życiowe historie. Choć dziś para jest szczęśliwa i planuje ślub, jeszcze niedawno nie było pewności, czy do niego dojdzie. Jak donosił informator Rewii, po aferze dopingowej było źle do tego stopnia, że zakochani planowali odłożyć ceremonię. Aga i Robert nie mają teraz głowy, by zajmować się ślubem. Niewykluczone, że wszystko odwołają, bo po prostu nie zdążą z organizacją. Roberta zajmują teraz zupełnie inne rzeczy. Musi odbudować swoją pozycję, odzyskać dobre imię, prowadzić rozmowy z nowymi sponsorami. Wygląda jednak na to, że show must go on, a miłość nie może czekać. Można wręcz powiedzieć, że Agnieszka i Robert to żywe dowody na miłość pokonującą wszelkie przeszkody. Czytaj też, Włodarczyk nie ukrywa już prawdy o stanie zdrowia syna. Błyskiem polecieli do szpitala. Włodarczyk nie mogła dłużej milczeć. Nagle wybuchła z oburzenia. Zrobiło się nieprzyjemnie. Agnieszka Włodarczyk walczy o zdrowie synka. Wyjawiła całą prawdę. Ręce opadły.